Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym poradniku chciałem pokazać, jak wgrać i używać plugin iConomy na swoim własnym serwerze Minecraft bukkit. Pierwszym, co musimy zrobić, jest wejść w link podany w opisie i kliknąć iConomy Dev Page. To możemy zamknąć i tutaj wszystko mamy, regulacje i tak dalej, ale po angielsku, więc ja wszystko wytłumaczę. Najpierw wchodzimy w Download Latest Stable Build. Przepraszam za mój angielski, ale nie jestem perfektem. Czekamy. Za wolny internet, także przepraszam. Ojejku, jak wolno. I ściągamy oto ten plik. Tutaj będę miał wszystkie pluginy ukończone, więc sobie patrzcie, tu u góry pulpitu. Jeżeli czegoś wam nie pokazałem, proszę oczywiście mnie poinformować. Oczywiście zrobię. Wiem, gadam bez sensu. Kolejno wchodzimy w nasze plugins i ten oto plik wrzucamy do tego folderu. Kolejno odpalamy serwer i czekamy, aż wszystkie pliki się załadują. Dobra, jak widzimy, wszystkie pliki się załadowały, więc wpisujemy stop. I w plugin stworzył nam się plugin iConomy. Tutaj w config możemy sobie trochę poregulować. Na przykład zamiast dollars i dolar ustawić money albo monety, nie wiem. Początkowy stan. Tu nic, tu nic. Tutaj także nic. iConomy, wszystko jest dobrze. Tylko tam można sobie jedynie przestawić. To sobie tu ustawię na... Tutaj będzie money i monies, a tu będzie kieszeń, kieszeń, a tu będą może monety, monety, monety. Dobra. A tu w template mamy nasze kolory, numerki. Wszystko jest podane, ale na razie nam się to nie przyda.
Więc zamykamy, odpalamy serwer, wchodzimy na naszego Minecrafta. Powiem tyle, iConomy sąsiaduje jak gdyby z dwoma innymi pluginami, czyli iConomy Chest Shop, gdzie można tworzyć sklepy, zrobię o tym poradnik, oraz można kupować rzeczy od innych graczy właśnie za pieniądze, a aby je zarabiać, służy do tego plugin Jobs, czyli plugin na pracę. Ale to już w innym poradniku. Wchodzimy na nasz serwer. Oczywiście nas wita wszystko. No i wpiszemy money. Money. Jak widzimy, piszę money. I tutaj mamy balance, kieszeń, 30 kieszeń. Bo tak sobie ustawiliśmy. A aby to i właśnie tutaj najlepiej dać złotych. Ale ja daję kieszeń. Tak jakoś. Jeżeli to chcecie przestawić, to jak kiedyś będę współpracował znowu w Essentials, to wam pokażę. Bo teraz już kończę filmik i zamkniemy serwer. Myślę, że pomogłem. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnych poradników.